Witajcie w kolejnym odcinku Epickich Bitew. Dzisiaj będą grały szkielety, które są tu, kontra hogliny. Zobaczymy, którzy są lepsi. No to respimy. Bijcie się. No. I się zaczął Armagedon. Porespmy ich jeszcze trochę, niech są jaja, bo one się prędzej spalą od słońca. Mam lepszy pomysł. Czas. Noc. Noc. Okej, od razu lepiej. Porespmy ich trochę. Hogliny też siebie atakują. I chyba nie umią się dogadać, więc wygrają szkielety. Tak, ja myślę, że szkielety. Co ty tu robisz? Gamoniu. Nie biję creeperów, ale naprawdę. Nieważne. Okej, którzy wygrają? Bo hogliny się pozabijały. Ja? Ej, nie no. Hogliny wygrywają. Naprawdę, luz. Ale weźmy ich jeszcze troszeczkę. Więcej, na pewno jest więcej tych jaj. Porespmy je. Okej. Już ich nie będę respić. Respiły nam się inne. Na razie szkielety jeszcze żyją. Ja myślę, że wygrają hogliny, bo one same się spychają w sumie. Ale ważne. No, muszę przyznać, tą grę wygrały hogliny. No i pa. Oglądajcie każdy odcinek epickich bitw, bo one naprawdę są epickie. Ta nie była epicka, nie przemyślałem tego. Pa!